Witam w kolejnym odcinku. Tym razem instruktaż jachtu Futura 860. Zaczynamy od dziobu. Na dziobie widzimy windę kotwiczną i kotwicę. Poza tym nic ciekawego się nie dzieje. Idziemy sobie wzdłuż burty i za chwilę zobaczymy zawór do tankowania paliwa. Przypominam, dieselek. Silnik diesla to i paliwo dieselek. Tutaj na midshipie, a kawałeczek dalej, prawie przy wejściu do jachtu, też prawa burta, tankowanie wody. Teraz omówimy rufę. Na rufie znajdziemy kabel oraz gniazdo tego kabla podłączeniowe, tak zwane podłączenie lądowe. O, widzimy tutaj żółty kabel. Teraz widzimy korek, przez który możemy oddać fekalia na ląd oraz tutaj luk Holta. W tym luku znajduje się zawór otwierania i zamykania zaworu z fekaliami. Tym korkiem otwieramy i bosman z pompą próżniową odbierze od nas fekalia. Widzimy teraz otwarty luk Holta, a tam w głębi widzimy zawór, który należy zamknąć, jeżeli używamy toaletę. Wchodzimy do środka, widzimy kokpit. Tutaj umywalka z wodą, ciepłą, zimną też, jeżeli jest przygotowana. Miejsce do biesiadowania ze stolikiem, zejściówka, czyli zejście na dół, fotel sternika. Kokpit mamy osłonięty bemini. Bardzo Was proszę zwijać to bemini tak, jak jest pokazane, równiutko, żeby nie łamać szyb i zamki nie wyżej niż tak, jak jest pokazane, czyli 10 cm minimum od dachu, po to, żeby nie rwać tego bemini. Wyżej otworzony zamek powoduje, że to się wszystko zaczynamy rozrywać i mamy kłopot wtedy z zapięciem i z prawidłowym funkcjonowaniem tej osłony kokpitu. Tutaj pod ławką w bakiście znajdziemy butlę z gazem i środki czystości, w tej chwili miska zapasowa cuma, szmata pokładowa. Będzie tu jeszcze wiaderko, jakiś kawałek szczotki pewnie się znajdzie też.
Teraz zobaczymy chart plotter. Będzie pomocny sternikowi. Na tym chart plotterze zobaczymy sobie mapkę, a na mapce zaznaczone głębokości. W lewym górnym rogu też głębokość wyrażona w cyfrach, a tutaj na dole temperatura wody. Czyli plusem i minusem możemy zwiększyć skalę mapy. Ta mapka jest opisana też głębokościami na każdej linii głębokości, ale i też w górnym lewym rogu widzimy głębokość. Tutaj mamy w tej chwili 1,6. O, tutaj mamy 1,6, prawy górny róg. Na dole mamy temperaturę wody 13,5 stopnia. Teraz przechodzimy do pulpitu. Tutaj mamy możliwość włączyć i wyłączyć stery strumieniowe. Ster strumieniowy dziobowy. Ten efekt jest marny, ponieważ stoimy na cumkach, ale ster dziobowy i ster rufowy pozwoli nam na obrócenie jachtu wokół własnej osi, byleby to było niezbyt długo, ale i też nie używać steru strumieniowego w sposób dzwonkowy, czyli takie włączenie powinno trwać minimum ze 2 sekundy. Co my tu znajdziemy? Od góry znajdziemy, tutaj mamy sygnał, a potem mamy tam wycieraczki, z tej strony mamy podświetlenie całości, widać, ja to użyłam w dzień, bo jest lepiej. Oświetlenie trapu, z tyłu są światełka. Tutaj mamy oświetlenie kokpitu, takie softowe, widzicie ten punkcik tam, o, to jest oświetlenie kokpitu, takie softowe, malutkie. I jeszcze będzie oświetlenie sufitowe, za sekundę pokażę. O, tu mamy oświetlenie sufitowe, też przyciskami włącz, wyłącz, ale na każdej lampce wgłębienie i tam poprzez naduszenie, bardzo delikatne naduszenie możemy ją włączyć, przełączyć na 50%. Tutaj mamy switch góra-dół, winda kotwiczna, która nam będzie wydawać i wybierać łańcuch kotwiczny. Pamiętajmy, żeby stawać na kotwicy i zakładać stopery. Następną bardzo ważną rzeczą jest pulpit, dzięki któremu możemy uruchomić silnik. Więc górny przycisk uruchamianie silnika, Manetka oczywiście musi być na 0. Dolny przycisk wyłączamy silnik, gasimy go i na samym dole przyciskiem włącz, wyłącz wyłączamy zasilanie. Mamy silnik uruchomiony, manetka do przodu, płyniemy. Płyniemy na takich obrotach około 2000 obrotów, tak żeby dla uszu było przyjemnie. Wtedy też silnik się nie męczy. Pamiętajmy o bardzo ważnej rzeczy. Rewers, czyli zmiana kierunku obrotów silnika z przodu, właściwie śruby, nie silnika, z przodu do tyłu musi odbywać się przez zatrzymanie manetki w pozycji 0. W tej chwili około 2000 na obrotomierzu. Jest to optymalne obroty dla silnika, ale i też dla nas, po to, żebyśmy nie musieli się katować hałasem diesla. Naciśnięcie tego guziczka w manetce 0 i przesunięcie manetki w dowolnym kierunku powoduje zwiększenie obrotów silnika, natomiast rozsprzęgliliśmy napęd. Będzie to nam ewentualnie potrzebne wtedy, kiedy nie mamy innego źródła zasilania i obrotami silnika, <clears throat> a raczej <clears throat> alternatorem, który znajduje się przy silniku, możemy uzupełnić prąd w akumulatorach. Omówię teraz wnętrze jachtu pokrótce. Postaram się opowiedzieć o wszystkim, co znajdziemy na jachcie. A tutaj mamy pstryczek włącz, wyłącz, widać światełko podpółkowe, a tutaj gniazdko 12 V i USB. Oświetlenie jachtu nie stanowi problemu dla akumulatorów. Wszystkie lampeczki, całe oświetlenie jachtu jest LEDowe. Tutaj mamy wyłącznik główny akumulatora znajdującego się na dziobie oraz bezpiecznik, który odpowiada nam za przeciążenia steru strumieniowego i windy kotwicznej. Pokazywałem ten bezpiecznik, jeżeli jest wystrzelony w dół. Nie działa nam ani winda kotwiczna, ani nie działa nam ster strumieniowy. Następne gniazdko, tutaj nawiew ciepłego powietrza po uruchomieniu oczywiście ogrzewania.
I tu pod schodami znajdziemy dwa kolejne wyłączniki główne akumulatorów hotelowego i steru strumieniowego rufowego. Całość jest zestrojona tak, że po włączeniu do zasilania wszystkie akumulatory są ładowane, podczas pracy silnika wszystkie akumulatory są ładowane, podczas postoju akumulator rozruchowy jest wyłączony z eksploatacji po to, żeby zawsze była możliwość uruchomienia silnika i w związku z tym naładowania pozostałych akumulatorów, jeżeli nie ma możliwości podłączenia się do lądu lub na lądzie nie ma prądu po prostu w słupku. Dwie kabiny rufowe, każda też wyposażona w oświetlenie LED, każda wyposażona w gniazdka 220, oczywiście jeżeli mamy 220, 230, jeżeli mamy zasilenie lądowe, no i też gniazdka USB i 12 V, po to, żeby można było nam ładować sobie komórkę. Patrzymy teraz na jedną z ważniejszych rzeczy na jachcie. Jest to tablica rozdzielcza, a na tej tablicy rozdzielczej widzimy wyświetlacz z lewej strony, który w tej chwili pokazuje nam tanki. Trzy tanki mamy na jachcie. Pierwszy to woda, drugi dieselek i trzeci fekalia. Stan tych tanków jest pokazywany, a za chwilę zmieni się ten wyświetlacz w pokazanie napięcia akumulatorów i też będzie to opisane, jaki akumulator i jakie napięcie. Dbałość o akumulatory jest jedną z podstawowych zadań sternika i dobrej praktyki żeglarskiej. Wtedy, kiedy nie ma zasilania, możliwości zasilania akumulatorów, trzeba o nie zadbać poprzez uruchomienie silnika i podładowanie akumulatorów alternatorem, który znajduje się na silniku. To już powtarzam kolejny raz, ale dlatego powtarzam, że jest to bardzo, bardzo ważne. Dopuszczenie do zbyt niskiego napięcia na akumulatorach spowoduje jego uszkodzenie i to uszkodzenie trwałe. Następnie w centralnej części tablicy znajdziemy panel ze switchami, którymi uruchamiamy poszczególne sekcje na jachcie, sekcje elektryczne i kontur jachtu, który nam pokazuje, czy mamy tutaj w tym przypadku na rufie diodkę mówiącą nam, że mamy zasilanie z lądu podpięte. Wszystkie te switche są switchami automatycznymi. Pierwszą rzeczą, jeżeli coś nam nie działa na jachcie, należy sprawdzić, czy dany włącznik, wyłącznik jest po prostu podświetlany i czy jest w pozycji zero-jedynkowej, czyli 1 włączony. Górem naszego jachtu znajdziemy okrągłe pokrętło i tym pokrętłem możemy uruchomić ogrzewanie na naszym jachcie. Ilość ciepła regulujemy pokrętłem. Co do ogrzewania, to przestrzegam przed uruchamianiem tego ogrzewania na całą noc. Ogrzewanie działa w ten sposób, że wyciąga nam powietrze z łódki, ogrzewa, ale i też wysusza i wdmuchuje ciepłe powietrze z powrotem. Dobrze byłoby przed spaniem nagrzać sobie łódeczkę, a ostatni, który idzie spać, wyłączy po prostu ogrzewanie, a rano, jeżeli potrzebny nam jest komfort termiczny, pierwsza osoba, która wstanie, po prostu uruchomi ogrzewanie i wtedy nie mamy tej suchości w buzi, czyli takiego przysłowiowego kaca spowodowanego tylko i wyłącznie ogrzewaniem. Centralną częścią naszego houseboata jest mesa. W tej mesie znajdziemy tak zwany aneks kuchenny, a w tym aneksie kuchennym mamy blat do przygotowywania posiłków, umywalkę, czyli zlewozmywak, lodówkę i to lodówkę kompresorową, naprawdę świetnie dającą sobie radę. <clears throat> Oprócz lodówki, oczywiście w zlewozmywaku ciepła, zimna woda, woda albo przygotowywana z bojlera po podłączeniu się do kei, albo po prostu pochodząca z silnika. Na wyposażeniu oczywiście też kuchenka gazowa, dwupalnikowa, pozwalająca przygotować, podgrzewać sobie potrawy albo już nawet je gotować. W najróżniejszych szafkach też znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy w szafkach, w szufladach, od sztućcy po garnuszki, garnki, talerze, wszystko, co potrzebujecie do przygotowywania i podania posiłków, to wszystko na pewno znajdziecie na jachcie, o nic nie musicie się troszczyć.
No i tak naprawdę to wszystko, co chciałbym powiedzieć na temat jachtu. Bardzo Was proszę, przyswoijcie sobie ten materiał, to znacznie nam skróci odprawę, ale i też pozwoli lepiej zapamiętać i poznać jacht, ale i też będzie stanowiło swoistą ściągę. W każdej chwili można zajrzeć do filmiku podczas pływania i przypomnieć sobie to wszystko.